Wieszku, ty wiesz, co to jest autentyczność?
Na pewno nie to, co ty robisz.
Że co, że ja nie jestem autentyczny?
No.
O kurczę. A kto jest autentyczny? A czy ty jesteś autentyczny?
Nie.
A czy to drzewo jest autentyczne?
Tak.
A Martynka jest autentyczna?
Nie.
Jak to? Martysiu, a jak ty myślisz, ty jesteś autentyczna?
Nawet nie wiem, co to znaczy.
Nie wiesz, co to znaczy. Jesteś sobą?
Tak.
Tak?
Tak.
A ty, Tobiaszku, jesteś sobą?
Nie.
A to drzewo jest?
Tak samo jak ty.
To drzewo jest.
Tak.
A ja nie jestem i ty nie jesteś.
No. Martynka też.
Martynka też nie jest?
Nie, ja jestem sobą.
Tak ci się wydaje, ale to nie jest prawda.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze raz to powiedz.
Tak ci się wydaje, ale to nie jest prawda.
A skąd ty to wiesz? Wyjaśnisz mi, co...
Jeżeli ktoś będzie cię kontrolował, nie jesteś autentyczny.
Ej!
Koniec.
Jeżeli ktoś cię będzie kontrolował. W związku z tym ciebie ktoś kontroluje, więc nie jesteś autentyczny, tak?
No.
A Martynka też, tak?
No.
Nie, mną nikt nie kieruje.
Kieruję.
Tylko ciało. Ciało i strach.
Strach tobą kieruje.
I ciało. Ciało i strach.